Hejka, kochani, obiecałam wam part 2, więc teraz robię. Najpierw mamy taki fioletową owieczkę. Mega cute. Jest mega cute, patrzcie na ten dziobek. <laughs> Wyrzucamy zaraz. No, lub. Teraz mamy takiego jeża niebieskiego, też jest mega cute. Otwieramy. Patrzcie, jaki on jest słodki. Wrzucamy. Lub. Teraz mamy takiego kurczaczka. Otwieramy. Mega cute, patrzcie na jego policzki. Kocham go. Wrzucamy. Lub. Kwiatka. Dajcie znać mi w komentarzu, czy ma być to osoba, czy ozdoba ogrodnicza, nie wiem, dajcie znać. Otwieramy, to tak się prezentuje, też wrzucamy. Lub. Będzie part 3, bo nie zdążę.